A więc witam na kolejnym odcinku. Tym razem ze sprawdzania serwerów. Jesteśmy na serwerze, już wam mówię, na serwerze Trójmieście od Defa. No, po prostu od, no, coś tam. E, tutaj widzimy. Mm. Tutaj jesteśmy na jarmarku świątecznym. Fajnie, że są tu eventy, to akurat plusik. Ja tu często gram, lubię ten serwer. Yy, no. Yy, ale dzisiaj będziemy testować poziom R P. Więc no, yy, widzę, że coś tu się dzieje. Ja bym przetestował. Yy, będą być kilka kategorii, takich jak yy, sprawdzanie tych wypadków. To na pewno. Yy, no, sprawdzanie, czy yy, za przekroczenie prędkości będą mnie gonić i tak dalej. Więc no. Tylko tak będę... Znam go. Kurwa. O, jeszcze to... A. No teraz że to jest na żółto cały czas. No, pewnie bym se... Mm, w sumie na autostradzie byłby najlepiej zrobić wypadek. Że to takie najłatwiejsze do zorganizowania. Najpierw raz spróbujemy. Teraz. Początek odcinka. Jeżeli się nie uda, to spróbujemy jeszcze na y, koniec odcinka. Jeżeli się nie uda, po prostu no to tak średnio było. To akurat jest ważna, ważna część, a jak grałem w ogóle na dużej ilości serwerów, to nic nie, nic nie, y, nikt nie, nie, nie robił takich wypadków. Ale to też jest moją y, pier pierwszą rzecz, którą będę tak sprawdzał. Ale to nie jest tak bardzo realne, bo już raz robiłem wypadki. Kilka miesięcy temu. Czemu czy mnie w ogóle ktoś zatrzymał za niebezpieczną jazdę? No to dobra, sprawdzę. Pa, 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 pa. To już muszę mnie wydupcyć. Myślę, że tutaj... Tutaj, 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 tutaj będzie. A to są też... Tutaj kosimy jeszcze ten znak, kosimy jeszcze ten. O kurde. Jeszcze mamy drugie miejsce. Mamy wypadek.
No może pomoże, może, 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 no, może dożyję. Oj. Może przeżyję ten wypadek. Ej, fajnie było, jakby coś na kor, kor, torach kolejowych by było. No. Ech. Nic nie ma na razie. Sobie poczekamy chwilę. No. O, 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 coś już się dzieje. Um. Dobra, sprawdzę, czy jestem kryminalistą. Tak przeczuwam. No i coś tam, coś tam, coś tam. A, event, masz coś tam. Okej, nie to, czego się spodziewałem. Ale chyba ogólnie nie mam medyka, jak wcześniej ten wcześniej sprawdzałem. Więc <laughs> ja pierdzielę. Ja pierniczki. C W akurat jest. A. Dej, dej. No to czekam sobie chyba chwilę. No. O, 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 o. Ja. Strażak jest.
Ej, co to za rejestracja, kolego? Dla policji taka rejestracja. A, że mam wyczucie czasu. Gdzie ty jedziesz? Mhm. R P fajne, tylko szkoda, że nie mam medyków i innych takich. Bo jak widzieliście, jest jeden strażak. Więc słabo. Ja. Mało. W tym czasie tak bym się już zdążył wykrwawić. Bo czułem, że krwawiłem jeszcze. Co ty robisz? No, co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to było? Nie. Ja pierdolę. Ja mogę, kurwa. Mhm. No można to. Jak w takich rzeczach. Człowiek, który no był ogarnięty. Po prostu przelewam mu siano. Nie wiem, tylko nie wiedział, jak się nazywa.
No to nie przydaje mu, bo nie wiem, jak się nazywa. Ach. A przy kolejnych takich rzeczach to... No to będę już. Do góry. Czemu? Dzięki. Żeby tak stopniowo chyba. To jest ten. Mhm. Kurde. Myślę, że sobie wezmę. Sobie już stanę na aucie może. Miejsce tak w środku eventu i, i tyle. Teraz ten handel nie jest taki, nie jest taki zwykły. Już tutaj chyba gdzieś koła. To tutaj postawię. W takim jednym miejscu lepszym. A chyba sobie podjadę. Tutaj. Bo dostał piątkę. osiem i pół. Co? To moje auto osiem i pół? Co?
To chyba pora zmodyfikować trochę to auto. Co to jest? Dobra, zdupcam stąd. Żeby do tuning shopa i jeszcze yy, to, że przetestujemy, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał jakoś takiego dużo. Ale yy, mógłbym jeszcze raz przetestować wypadek. A jeszcze jedzie ten sam samochód. <laughs> Oj! Oj, sorry, mordo. dwadzieścia jeden. Może, może być. dziesięć tysięcy. No. No, trochę boli. Znowu będę musiał zarabiać. Tym razem może gdzieś na torach. Na torach w, w harborze. O, na dokach. Kierunkowskaz, żeby nie było. Że za bardzo tutaj nie przetestuję. Yy, czy mnie policja będzie ścigała. Bo znam trochę już ten serwer i czy mnie nie będzie yy, sprawdzać. Przejechałem jeszcze na żółtym. Żeby nie było. To, że ominąłem obok, to, to już jest nieważne. Ja miałem tam, no dobra. Już możemy jeszcze zrobić tam dowody. Bo dowody się wrzuca do wody. Może jak będzie pociąg jechał, to się tam sobie automatycznie tego. Oj, oj, oj. Że tak się zablokował, że bez problemu bym sobie mógł z tego wyjechać. O! O, coś takiego. Czekam teraz na jakąś pomoc, no. Jakbym tak wpadł, to za bardzo nie mógłbym się wydostać. Czekam na jaką, jakąś pomoc. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie.
No co jest, no? Halo? No co to jest za R P, no? Pół godziny nagrywania. O, no co mnie bijesz? Pół godziny nagrywania, a tu... O! O! Mhm. No teraz będą mi spamić na Discordzie. Czemu mnie wyzywacie od razu? O nie, poleciał to. Czy kiedy? No, do szpitala potrzebuję. Tak, tak średnio nim <laughs> jeżdżę. Ale ładny teraz samochód tego. Mi się podoba. Muszę sobie nagrać odcinek z drogówki, będę musiał nagrać.
Coś tam nie tak? Ale okej. Czy z tego co widzę, to możliwe, że mają jakąś misję. Więc ja się jeszcze wtrącę w to. No, yy, wykonanie w miarę okej. Co przynajmniej sobie podregeneruję. No, okej, mi się wydaje. Ale myślę, że powoli będziemy kończyć już ten dzisiejszy odcinek. Znaczy nie dzisiejszy, no. Znaczy, no, dzisiejszy, który nagrywam. Go pewnie robi się w czwartek. Um, no, a więc tak. Teraz, no, będziemy kończyć. Więc na razie, no, to na tyle. I nara.